Factory Plus to aplikacja do zarządzania produkcją dla małych i średnich przedsiębiorstw. Dzięki niej w łatwy i skuteczny sposób zaplanujesz, uporządkujesz i pokierujesz procesami produkcyjnymi w Twojej firmie. A co najważniejsze, będziesz mógł je kontrolować zdalnie za pośrednictwem internetu z dowolnego miejsca na świecie. Jeśli tracisz dużo czasu na planowanie i rozliczanie produkcji, czujesz, że brakuje Ci kontroli nad tym, co dzieje się na hali, potrzebujesz prostego i intuicyjnego narzędzia i nie chcesz tracić czasu i pieniędzy na wdrożenie systemu ERP, to aplikacja Factory Plus jest właśnie dla Ciebie. Ma tylko te funkcje, których naprawdę potrzebujesz, przez co jest łatwa w obsłudze. Możesz ją szybko wdrożyć, a koszty regulujesz w ramach miesięcznego abonamentu, z którego możesz zrezygnować w każdej chwili. Aplikacja Factory Plus daje Ci możliwość uzyskania w czasie rzeczywistym informacji na temat postępu realizacji zaplanowanych zleceń, czasu pracy pracowników na wszystkich liniach produkcyjnych, aktualnego planu produkcji i stanów magazynowych. W menu po lewej stronie ekranu pod symbolami ikon znajdują się moduły, za pomocą których w łatwy sposób zorganizujesz pracę na hali. Najpierw przydzielasz dostęp pracownikom do określonych maszyn. Następnie określasz marszrutę, czyli kolejność wykonywanych zadań. Na końcu zakładasz nowe zlecenie. Załóżmy, że chcesz wyprodukować na zlecenie klienta 5 białych krzeseł. Uprościmy procedurę, żeby pokazać Ci, jak łatwy jest proces. Wszystko planujesz poprzez kilka kliknięć w przejrzystym i intuicyjnym menu. Kiedy zakładasz zadanie, wyznaczasz jedynie, co produkujesz i którą marszrutą. Jeśli zlecenia się powtarzają, marszruty pozostają zapisane w systemie. Realizację zleceń przedstawia tablica, na której możesz przeciągać poszczególne etapy między stanowiskami pracy, a także nadawać im priorytet. Wystarczy przeciągnąć zadanie na szczyt listy, żeby pracownik widział je jako pierwsze do wykonania na swoim profilu. Pracownik rozpoczyna realizację pierwszego zlecenia na liście. Po zakończonym etapie widzisz w panelu menadżera, że prace na pierwszej maszynie zostały zakończone. Pracownik rozpoczyna pracę na drugiej maszynie. Kiedy ją zakończy, naciska Zakończ, a ty w panelu menadżera widzisz, że znalazło się ono na ostatnim etapie produkcyjnym. Po zakończonym procesie produkcyjnym pracownik uzupełnia pole zużytych surowców. W magazynie zostają one automatycznie odliczone od sumy danego surowca. Pomaga to lepiej kontrolować konieczność przyjęcia nowych dostaw. Klikając w ikonę magazynu dowiesz się również, jaka ilość elementów jest gotowa do wydania klientowi. W tym samym miejscu możesz kontrolować wydania zewnętrzne dla poszczególnych klientów. W operacjach magazynowych klikasz Nowe wydanie, uzupełniasz dane klienta i automatycznie pojawiają się zrealizowane dla niego zlecenia. Możesz również pobrać dokument wydania zewnętrznego, tak zwaną WZ-kę, którą trzeba zapisać lub wydrukować. Możesz też wygenerować raport dotyczący kosztów pracy z uwzględnieniem wykorzystanych surowców, a także roboczogodzin pracowników. W jednym miejscu gromadzisz wszystkich klientów i dostawców z dokładnymi danymi. A jeśli zdarzy się problem, możesz sprawdzić, kto jest za niego odpowiedzialny, zaglądając do dziennika zdarzeń, w którym odnotowane są wszystkie operacje w systemie.
Gdzie przydaje się aplikacja Factory Plus? W każdym przedsiębiorstwie, gdzie trzeba analizować duże ilości danych. Na liniach produkcyjnych, gdzie korzysta się z różnych surowców, maszyn i technologii. Wszędzie tam, gdzie praca ludzi występuje w określonej kolejności. Wydaje się, że jest tego dużo? Pomożemy Ci zarówno na etapie wdrożenia, a także podczas codziennych prac organizacyjnych, tak długo jak będziesz tego potrzebować. Na koniec chcemy powiedzieć Ci, za co nasi klienci cenią aplikację Factory Plus. Za to, że mają wszystko uporządkowane w jednym miejscu. Za to, że czuwają nad realizacją pracy zdalnie. A przede wszystkim za to, że aplikacja jest prosta w obsłudze i jest przyjazna dla pracowników w każdym wieku. Zaloguj się i skorzystaj z darmowego okresu próbnego w pełnej wersji oprogramowania. Factory Plus. Aplikacja do zarządzania produkcją w Twojej firmie.